Boskie, pokażcie się! To hasło zelektryzowało kobiety od Bogatyni przez Lwówek Śląski aż po Polkowice. Poszukiwane były panie, które robią niezwykłe rzeczy, a często pozostają w cieniu.
Są to przedsiębiorczynie, sołtyski, strażaczki, rękodzielniczki, prowadzą też swoje pracownie. Ta boskość jest naprawdę różna. Poprzez zwykłe zajęcia, poprzez naprawdę ogromny bagaż doświadczeń.
Gdy ktoś powie im, że robią fajne rzeczy, docenią to, co robią, to one wtedy zaczynają kwitnąć. I to, co się dzieje tutaj właśnie, jak one przychodzą o tej 7 rano, takie nieumalowane, siadają na fotel, dostają makijaż, dostają piękne ciuchy, które podkreślają ich naturalną urodę, stają przed obiektywem i dzieje się magia.
I właśnie by wydobyć tę magię, zorganizowana została sesja zdjęciowa w klimatycznych wnętrzach Ars Sudetyki w Szklarskiej Porębie. Do plebiscytu zgłosiło się 51 niezwykłych kobiet, z których wybrano 20.
Pokazujemy się światu, pokazujemy, co jesteśmy w stanie zdziałać, tak? Ile mamy w sobie energii, siły sprawczej i dzięki temu też dajemy siłę kolejnym kobietom.
Robię dużo fajnych rzeczy dla dzieci, dla kobiet, dla mieszkańców Bogatyni i chciałam po prostu pokazać, że sympatią, niewielkim nakładem finansowym, a mega dużym nakładem energetycznym, energii można zrobić coś fajnego.
Dla wielu z nich jest to wyjście ze strefy komfortu i pozwolenie sobie na to, by być widoczną, ale i nie tylko.
Dla mnie boska to synonim osoby niesamowitej, osoby, która zrobi wszystko i która może wszystko. Zagadnienie boskości, niesamowitości, zarąbistości.
To po prostu ty.
To ja.
Próbujemy wpłynąć na to, żeby pozbyły się kompleksów, pokazały się, spróbowały, zawalczyły o siebie, o swoje lepsze jutro.
Finał akcji zaplanowany jest na marzec.
4 marca w Szklarskiej Porębie na czwartym peronie robimy imprezę Zdrówko Boskie. To jest impreza prozdrowotna i podczas tej imprezy tutaj w Ars Sudetica będzie wystawa.
Fundacja Boskie Karkonoskie odpowiedzialna za tę akcję wspiera i edukuje kobiety, a także od lat przekonuje, że każda z nas jest wyjątkowa. Trzeba sobie tylko na to pozwolić.